Hej, cześć, siemanko, wita was Kaczy. Widzimy się w kolejnym odcinku pod tytułem Bez deloadu nie osiągniesz progresu. Dlaczego? Już się zaraz dowiecie. Dobra, jak już pewnie większość wie lub nie wie, no to bez odpowiedniej regeneracji nie osiągniemy progresu, po prostu będziemy przemęczeni, nie będziemy mieli siły dodawać kilogramów na sztandze, jeść więcej jedzenia i tak dalej. Więc po prostu będzie nam ciężej progresować, a bez progresu, bez progresywnego przeładowania nie możemy osiągnąć progresu, jest to niemożliwe. Takie najważniejsze punkty dla regeneracji, no to wiadomo, nie trenować zbyt ciężko, zbyt często, czyli tam fajnie po prostu balansować ilością serii, tam u początkujących tam między 6 a 12 seriami, u zaawansowanych bardziej to tam między 12 a 20 serii, zostawiać powtórzenia w zapasie, spać 6-8 godzin, no i właśnie stosować deloady. Czym jest deload? Deload jest to planowana przerwa w okresie treningu. Po prostu załóżmy stosujemy go na przykład weekend, tydzień, 2 tygodnie. Odrzucamy wtedy załóżmy, nie wiem, dietę, trening. Różne są sposoby deloadu, ale ja powiem taki najpopularniejszy, i który stosujemy podczas i masy, i redukcji. Deload trwa z reguły tydzień, dieta zostaje taka, jaka jest, a trening. No i są różne szkoły. Można zmniejszać ilość serii, można zmniejszać obciążenie, nie wiem, wydłużać przerwy pomiędzy seriami, skracać je. Można, nie wiem, zmniejszyć na przykład z FBW 3 razy, można zrobić 2 razy w tygodniu. Różne szkoły. No ale ja opowiem na swoim przykładzie i dlaczego tak polecam. I opowiem jeszcze drugi sposób. No to tak, zależy od Waszego planu treningowego. Jeśli ćwiczycie na przykład FBW 3 razy w tygodniu, to właśnie można zrobić 2 razy w tygodniu. A ja ćwiczę planem push, pull, push, pull, czyli 4 razy w tygodniu i robię z tego 2 razy FBW. Bo po prostu nie chciałbym się przychodzić 4 razy w tygodniu na 2 czy 3 ćwiczenia, więc po prostu sobie trzeba ułatwiać. Siłownia jest dla nas, a nie my dla niej. No i dalej, przechodzę na te treningi, to tak, ogólnie z tygodnia wyrzucam wszystkie izolacje typu wznosy bokiem, biceps, triceps, brzuch i tak dalej. Stawiam tylko główne ćwiczenia, czyli na przykład mam w planie push, mam wyciskanie na poziomej, wyciskanie żołnierskie i dipy. I załóżmy w pull mam, nie wiem, przysiad, martwy ciąg i podciąganie, to po prostu, czyli no przychodzę na to FBW jedno i tam nawet nie robię tylu aż ćwiczeń, tylko robię załóżmy klatę poziomo, przysiad, wyciskanie żołnierskie i martwy ciąg, albo podciąganie, albo jedno i drugie, ja po prostu dipy wyrzucam, bo to jest podobne ćwiczenie do klatki. No i robię załóżmy Tak to 4 serie lub 3, więc robię 2 serie. No i tak samo analogicznie drugi dzień. Co z moim ciężarem i seriami? Serię, no jak mówiłem, zmniejszyłem o połowę, a ciężar również zmniejszam o połowę. Dlaczego? Lepiej odpocząć od ciężaru. Bardziej nas męczy objętość, ale lepiej odpocząć również od ciężaru. Ale. Jeśli osoby, które wracają, mają problem właśnie z czuciem sztangi, czuciem ciężaru, no ja tego właśnie nie mam, to zmniejszają sobie obciążenie zaledwie o 10-20%, a objętość o połowę. Czyli na przykład robią dwie serie, ale tym ciężarem załóżmy tam, jak robią 100 kg na ławce, to robią załóżmy 80 kg dwie serie. Dlaczego nie skracamy przerw? No bo teraz zróbmy coś takiego. Mamy normalnie przerwy 5 minut, załóżmy, w martwym ciągu jakieś ciężkie, hardkorowe siłowe serie. No i nagle przychodzimy i robimy mniejszym ciężarem, ale robimy przerwy minutowe. No to znowu nie zdążymy wypocząć i się zmęczymy, więc nici będzie z naszej regeneracji i deloadu. Także wiemy już mniej więcej, jak zmniejszyć, ile i tak dalej. Teraz jak często wykonywać deload? To mocno zależy, czy jesteśmy początkujący, zaawansowany, średnio zaawansowany, czy jesteśmy na masie, na redukcji. No ale dobra, masa. Początkujący może ćwiczyć i ćwiczyć, może nawet nie próbować deloadu i z pół roku, dopiero gdy nas coś zaboli, łapie nas przeziębienie, gorzej się czujemy, progres zwalnia, to można spróbować właśnie deloadu tygodniowego. Bardziej zaawansowani na masie to polecam tak co 3, 4, co 3 miesiące, co 12 tygodni, co takie 12-16 tygodni to już warto zrobić. A redukcja. Początkujący na redukcji to tak właśnie jak zaawansowani na masie co 12-16 tygodni, a zaawansowany na masie, na redukcji to już nawet co 6 tygodni do 12, 12 tygodni to już jest maks, już trzeba zrobić deload. Dlaczego? No prewencyjnie, żeby właśnie dbać o tą regenerację, dbać o nasz progres, żeby się nie rozwalić, bo ja wiem po sobie, że jak po prostu ćwiczę dłużej i nie mam przerw, nie choruję, to osiągam jakiś progres. A jak mnie coś złapie raz, drugi, trzeci, no to załóżmy styczeń. Zacznijmy powiedzmy tydzień chorowałem, później wracałem 2 tygodnie, znowu się rozchorowałem, no to teraz znowu będę tydzień wracał i tak więcej nie ćwiczę niż ćwiczę, no a to jest bez sensu. Także dbajcie o ciągłość, odpoczywajcie, regenerujcie się, nie lećcie na chama, dbajcie o technikę i osiągniecie na pewno szczyty. Także korzystajcie z deloadów, mam nadzieję, że coś wyciągnęliście z filmu. Na kanale Kaczerady będzie kolejny odcinek z sezonu drugiego Droga do Sceny. Będzie więcej o... zobaczycie już niebawem. Pozdro!